Dzień dobry. Witam serdecznie. Witam Ciebie. Tak, właśnie Ciebie. Dzisiaj chcę jeszcze raz króciutko powiedzieć Tobie o hipnozie, jak również chcę odpowiedzieć na pytania, które dostaję właśnie w związku z sesją hipnozy, jak się przygotować, jak długo trwa, jak to wygląda i co nam daje hipnoza. Więc może zacznę od tego, że o hipnozie już były filmiki, więc jeżeli jesteś zainteresowany, zainteresowana, to zapraszam Cię do poprzednich filmików, gdzie szczegółowo omówiłam działanie hipnozy, gdzie zapraszałam na sesję i ogólnie o hipnozie mówiłam. Natomiast dzisiaj, tak jak mówię, spróbuję sprostać pytaniom i doinformować Ciebie, jeżeli wahasz się, jeżeli chcesz, a jeszcze się obawiasz poddać hipnozie, hipnoterapii, to właśnie ten filmik jest skierowany do Ciebie. Ja nazywam się Małgorzata Król, jestem hipnoterapeutą. Ukończyłam szkolenie Omni Hypnosis Training Center, gdzie otrzymałam certyfikat hipnoterapeuty. I teraz pokrótce powiem Ci, na czym polega sesja hipnozy. Więc po ustaleniu terminu spotkania, czy to indywidualnego, osobistego, czy też przez na przykład Skype, gdyż mamy sytuację taka, jaka jest i te podróże są ograniczone i jest to jednak wygodne, gdzie możemy przez internet komunikować się. Hipnoza jest 100% skuteczna, czy to przez internet, przez Skype, czy osobista. Niektórych w jakimś sensie przeraża cena, tak, bo to kosztuje. Natomiast teraz powiem Ci, jak to wygląda w praktyce i kto poddaje się hipnozie.
Hipnoza to jest takie narzędzie, forma terapii, która pomoże Tobie pozbyć się jakichś blokad, fobii, pomoże Tobie oczyścić siebie, swoją duszę. W czasie hipnozy możesz spotkać różne istoty duchowe, czy też istoty, które znałeś, a które na przykład już nie żyją. I są to bardzo, bardzo cudowne spotkania i towarzyszące temu przeżycia. Otrzymujesz w hipnozie to, czego potrzebujesz. Przeniesiony jesteś w przestrzeń, o której nawet może sobie nie śniłeś. Jak to się dzieje? Zacznę może właśnie od spotkania. Jak to wygląda? Kiedy już mamy umówioną godzinę, kiedy spotykamy się na Skype na przykład, gwarantuję Tobie, że takie spotkanie trwa, pierwsze spotkanie, około 3 godziny. No i jesteś może zdziwiony, że to długo. Otóż najpierw zapoznajemy się, robię z Tobą wywiad, mam kartę klienta, gdzie jest jego historia, czyli Twoja historia, typu nazwisko, data urodzenia, specyficzna sytuacja rodzinna czy też medyczna. I następnie powody przybycia na hipnozę, hipnoterapię, powody, dlaczego chcesz odbyć sesję. To jest wywiad, w którym, tak jak mówię, zapoznajemy się, ty przedstawiasz swoje problemy, oczekiwania, no i później przechodzimy do samej hipnozy, czyli musisz sobie zapewnić w swoim domu no przede wszystkim narzędzie, jakim jest laptop lub komórka, aby można było komunikować się, tak, na przykład przez Skype. Ja za Twoją zgodą nagrywam sesję, więc później możesz sobie pobrać i oglądać, przypominać sobie, przeżywać na nowo zdarzenia, które masz w trakcie sesji.
Najpierw rozluźniam Twoje ciało. Oczywiście wcześniej również zapewniasz sobie wygodne miejsce, czy to fotel, czy kanapę, jakiś kocyk, przykrycie, bo jak leżysz, czy jesteś w pozycji półleżącej, czy też leżącej, Twoje ciało wychładza się, więc musisz sobie zapewnić komfort, abyś czuł się dobrze w czasie sesji. Słuchawki, ważna rzecz, dlatego gdy mój głos dociera do Ciebie, o wiele lepiej jest, skuteczniej, kiedy jesteś w słuchawkach i głos dociera bezpośrednio do Ciebie. Następnie wprowadzam Cię właśnie w stan hipnozy, czyli rozluźniam Twoje ciało, oczyszczam umysł z wszelkich myśli, z wszelkich obaw, jeżeli jeszcze do tej pory je masz. Przeprowadzam Cię w różne miejsca, podnoszę Twoje wibracje i następnie możesz zacząć odbierać, czyli albo widzieć, albo słyszeć, przemieszczać się mentalnie, odbierać kolory, jakieś odczucia. Właśnie możesz się przenieść w inną przestrzeń, z pełną świadomością oczywiście tego, że znajdujesz się cały czas w bezpiecznym miejscu, na swojej kanapie lub fotelu. Sama hipnoza trwa przeważnie około godziny do półtorej, a później po hipnozie omawiamy ją. Jesteś zawsze, no chciałam powiedzieć przeważnie, ale zawsze pełen wzruszenia, emocji, odczuwania innego niż jesteś do tej pory przyzwyczajony poprzez umysł i logiczne myślenie. Gdy masz rozluźnione ciało i oczyszczony umysł podczas hipnozy, docierasz dzięki mnie, dzięki prowadzeniu do swojej podświadomości, do swojej jaźni. Odkrywane są przed tobą rzeczy, sytuacje, przeżycia, momenty takie, o których może nawet w ogóle nie myślałeś, nie zdawałeś sobie sprawy, nawet nie brałeś tego pod uwagę, że Takie coś, takie zdarzenie, takie odkrywanie, odkrycie czegoś może się Tobie przytrafić w czasie sesji. Można to porównać na przykład, jak masz ból zęba i bardzo cię boli i po prostu wiesz, że musisz udać się do dentysty, wskazujesz ząb, który cię boli, oczekujesz na przykład nawet, że ci dentysta usunie, a stomatolog tam najpierw dziubie specjalnym narzędziem i okazuje się, że to nie ten ząb, który ty miałeś wrażenie, że ciebie boli, tylko nawet o dwa zęby dalej gdzieś tam jest jakieś uszkodzenie i okazuje się, że wcale nie trzeba usunąć tego zęba, tylko można go wyleczyć. To jest tak samo z hipnozą. Jest to forma terapii, która pozwala dotrzeć w najgłębsze zakamarki twojego umysłu, twojego serca, w najgłębsze zakamarki ciebie, twojej istoty, twojej duszy, twojej jaźni. Czy może się tobie przytrafić coś złego w hipnozie? Bo takie też są pytania. Nie. Ja jestem właśnie od tego, aby cię tak poprowadzić w takie przestrzenie, abyś miał taki odbiór i takie przeżycia, aby to było czymś najpiękniejszym dla ciebie. Bynajmniej do tej pory te hipnozy, które przeprowadzałam, to były to hipnozy pełne dobrych energii, miłości, szczęścia, zdziwienia, <laughs> lekkości. Nawet takie przykłady podam, na czym to polega. Po prostu na przykład człowiek, który myślał, logicznie myśląc, tak, że ma blokady, że same nieszczęścia go spotykają, a później w czasie hipnozy spotyka istotę przepełnioną taką miłością, taką mocą i on dostaje, ten człowiek, tą moc i tą siłę od tej istoty. Są to przeróżne istoty. Również zdarza się, że to jest Jezus, który w trakcie takiego spotkania dochodzi do takiej eksplozji uczuć, odczuwań, że Jest to tak głębokie, tak prawdziwe, takie pełne, że po wyjściu z hipnozy, po takich spotkaniach nagle okazuje się, że zmienia nam się w pełni świadomość do tego stopnia, że te blokady znikają, rozpuszczają się już w trakcie hipnozy. Przychodzi pełne zrozumienie, że to życie jest takie piękne, cudowne, a dużo blokad powstało po prostu w naszym umyśle, w twoim umyśle i po prostu nie byłeś w stanie zwalczyć tego, nie byłeś w stanie sobie usunąć sam, chociaż możesz oczywiście, bo zakładałeś inaczej, tak jak ten człowiek, który idzie do dentysty i mówi, że go boli ten ząb. Tak samo ty myślałeś, że to jest problem. To jest problem, sprawa, którą musisz zmienić, wyleczyć. A w czasie hipnozy, po dotarciu tak głęboko do siebie, do swojej świadomości, podświadomości, dowiadujesz się i leczysz te obszary, o których nie miałeś pojęcia, że trzeba się nimi zająć. Więc to jest też taki rodzaj zdziwienia po hipnozie. I tak jak mówię, po hipnozie omawiamy to, co się wydarzyło, to, co widzisz, odczuwasz w trakcie hipnozy i całe spotkanie trwa około 3 godzin, a nawet ciut dłużej. Nie naciskam, jeżeli masz potrzebę porozmawiać jeszcze głębiej, masz ochotę wygadać się, ja Ciebie słucham cały czas. Druga hipnoza zazwyczaj jest już troszeczkę krótsza, gdyż właśnie ten wywiad już mamy za sobą. Poza tym klient już wie, ty będziesz też wiedzieć, jak to jest być w hipnozie, jak wygląda wprowadzenie, aczkolwiek w drugiej hipnozie, jeżeli taka jest, wprowadzam Ciebie troszeczkę w inny sposób, abyś nie miał schematu, abyś po prostu nie trzymał się kurczowo pewnej ścieżki, że tak musi być, a nie inaczej, abyś odczuł, że można również w inny sposób być w transie hipnotycznym. Obawy, jeżeli jeszcze masz obawy, jeżeli boisz się w jakiś sposób hipnozy, być może wynika to właśnie z Twojego błędnego przekonania, że hipnoza jest czymś takim, że ja odbieram Tobie prawo decydowania o Twoim zachowaniu, że mogę zrobić z tobą wszystko, tak, że powiesz wszystko, to czego nawet nie chcesz. Absolutnie nie, gdyż hipnoza jest w pełni bezpieczna. Zachowujemy zasady BHH, czyli bezpieczeństwo i higiena hipnozy. Jeżeli jest sprawa bardzo osobista, to mówię Tobie wtedy, nawet w czasie sesji, to jeżeli coś do Ciebie dociera i chcesz to zachować dla siebie, nie chcesz tego powiedzieć na głos, słuchaj, odczuwaj. Są to informacje tylko przeznaczone dla Ciebie. Więc bezpieczeństwo i zaufanie do prowadzącego jest istotne. Natomiast są takie właśnie sprawy prywatne, które nie chcesz ujawniać i to nie wychodzi na światło dzienne, gwarantuję Tobie to. Jeszcze bardzo samą hipnozę zepsuły te hipnozy sceniczne, które może miałeś możliwość obejrzenia gdzieś w telewizji, w jakimś filmie, gdzie hipnotyzer robi dziwne rzeczy <laughs> z osobą, która się poddaje hipnozie, usztywnia jej ciało, wpływa na jej umysł, że ona nawet zapomina, jak się nazywa, może powiedzieć właśnie sekret jakiś, ujawniać tajemnicę. No robi przedziwne rzeczy. No te sugestie mogą być różne, ale i tak jak mówię, to są typowe takie hipnoza sceniczna, gdzie chcemy zobaczyć natychmiastowy efekt i po to przychodzisz, tak, oglądać taką hipnozę, bo chcesz zobaczyć, tak, chcesz mieć taki dreszczyk, chcesz odczuć, ale na kimś, tak, czujesz się bezpiecznie oglądając i patrzysz, jak to wygląda, no ale wtedy masz właśnie to błędne przekonanie o hipnozie, że każdy hipnoterapeuta, hipnotyzer może tobie też to zrobić. Nie. Osoby, które wychodzą na scenę, które poddają się tego typu spektaklowi, przyzwalają na to, aprobują to i poddają się, tak, temu transowi i tym sytuacjom. Chcą tego po prostu. A ty, jeżeli zgłaszasz się do mnie na terapię, na hipnoterapię, to właśnie gwarantuję tobie całkowite bezpieczeństwo i właśnie higienę hipnozy, gdzie jesteś W pełni bezpieczny i wypełniając sugestie, które Tobie mówię, spełniając słowa, odpowiadając na nie, robisz to tylko w takim zakresie, w jakim Ty uważasz, że możesz zrobić. Natomiast mówię, wielką niespodzianką jest, że w czasie hipnozy okaże się, że, znaczy Ty to stwierdzisz już po hipnozie, że sprawa, która być może dotknęła Cię w dzieciństwie, być może będzie pokazana Tobie regresja, czyli poprzednie życie i w ogóle nie brałeś tego pod uwagę, że tak może być, lub wrzuci Cię w hipnozie w jakieś wydarzenie, lub pojawi się jakaś istota, która Tobie coś przekaże, coś Tobie powie lub pokaże i Ty uświadomisz sobie już w trakcie hipnozy, a jeżeli nie w trakcie, to po hipnozie, że w ogóle nie brałeś tego pod uwagę. W ogóle nie brałeś pod uwagę na przykład zdarzenia, gdy miałeś 8 lat i coś się wydarzyło. Teraz to jest odkryte na nowo. Po prostu twoja podświadomość zrobi wszystko, aby pokazać tobie twój problem i aby go rozwiązać. Dostajesz pomoc właśnie w postaci hipnozy, gdzie być może część osób, które zgłaszają się na hipnozę, już korzystały lub korzystają z psychologa na przykład, czy z psychiatry, ale tam jest taka rozmowa bezpośrednia, gdzie jesteś cały czas świadomy, więc jeżeli szczerze poddajesz się terapii u psychologa, to szczerze odpowiadasz na pytania, tak? Ale jeżeli są sprawy, które chcesz ukryć lub są głęboko ukryte w tobie, one nie ujrzą światła dziennego i po prostu nigdy, nigdy na głos tego nie powiesz. Natomiast, tak jak mówię, w hipnoterapii docieramy do podświadomości i odkrywane są, odsłaniane takie sprawy, o których w ogóle już nie pamiętasz, nie wiesz, a być może takie, które ukryłeś sam, zablokowałeś sobie, aby tego nie pamiętać i aby już to nie było nieprzyjemne dla ciebie w twoim życiu. Więc tak jak mówię, po hipnozie rozmawiamy o tym, omawiamy.
Z reguły. Właściwie wszystkie hipnozy są w czasie hipnoz. Znaczy ja się teraz uśmiecham, bo jest to dla mnie bardzo przyjemne, kiedy widzę, że klient się tak wzrusza, że po prostu leją się łzy, gdzie szlocha, gdzie po prostu mówi, nie wierzę, to jest niemożliwe. I sam płacze, odkrywając problem, czy spotykając jakąś istotę. Są to przepiękne chwile, pełne wzruszeń, cudowne przeżycia, które doprowadzają właśnie do łez, ale są to łzy szczęścia, uwolnienia się, czy wręcz też mi ktoś powiedział, to jest niemożliwe. Ja nigdy w życiu nie płaczę przed obcą osobą. Jeżeli płaczę, to sobie płaczę w ukryciu, sam, sama. Natomiast ta eksplozja siła i potęga tych wydarzeń jest tak ogromna, że nie można tego powstrzymać. I to jest prawdziwe. To jesteś wtedy prawdziwy ty, prawdziwe wnętrze, prawdziwa dusza się odzywa z głębi ciebie. I być może teraz z kolei powiesz, a to ja tak nie chcę, no nie będę przed kimś płakać, nie będę okazywać swoich słabości. Nie, to nie jest słabość. To jest połączenie, to jest zrozumienie, to jest przepiękne uczucie, którego nam brakuje w życiu codziennym. To jest moment, kiedy łączysz się ze swoją duszą, ze sobą prawdziwym, nie tylko tym cielesnym, którego ograniczają myśli i umysł i nie chce wszystkiego <clears throat> mówić, a tym bardziej przerobić. Bo część z Was zapewne wychodzi z założenia, jestem jaki jestem, tak ma być. Już nie zmienię swojego losu. Jeżeli chcesz, zmienisz swój los i swoje życie, a przede wszystkim postrzeganie na swoje życie. Ono staje się wówczas łatwiejsze, cudowne. Dostrzegasz właśnie takie cuda, takie małe cuda, które kiedyś gdzieś tam w ogóle były niedostrzegalne, które w ogóle nie istniały w tobie. Nie chciałeś ich widzieć, bo nie miałeś takiej potrzeby. Docenisz życie. Życie w pełnym słowa znaczeniu. Nie tylko to cielesne, ale każde, w każdej formie, twoje i innych. Uwierz, cuda dzieją się na każdym kroku. Życie jest piękne, przepełnione miłością, szczęściem. I cóż, jeżeli chcesz tak żyć w ten sposób, to po raz kolejny, jeżeli jeszcze nie mogłeś się zastanowić, miałeś obawy, po raz kolejny przemyśl to sobie i przyjmij moje zaproszenie na sesję hipnozy. W związku z tym, co się dzieje, że te podróże są ograniczone nadal, nawet może jeszcze bardziej w lutym, przedłużam tą promocję na luty, czyli połowa ceny od cen wyjściowych. Cennik jest oczywiście umieszczony na mojej stronie, na YouTube, na Facebooku. Kolorowy Horyzont. Znajdziesz tam wszystko, czego potrzebujesz, filmiki, informacje. Jeżeli chcesz, aby twoje życie było piękne, cudne, łatwe i abyś mógł w pełni przeżywać zdarzenia i te zdarzenia, aby od tej pory były już tylko pozytywne, zapraszam Cię na tą hipnozę, <laughs> która być może czeka na Ciebie, a która pomoże Ci odkryć Ciebie na nowo, siebie, abyś zobaczył, jak to jest połączyć się z duszą, jak to jest <laughs> być szczęśliwym na nowo. Tak jak dziecko, które cieszy się wszystkim. Tak samo po takiej terapii, hipnoterapii, będziesz czuć się lepiej. Na pewno. Natomiast jeżeli jeszcze jakieś pytania, proszę pisać na mojej stronie lub prywatnie, lub na Messenger, lub maile proszę wysyłać. Wszystko jest podane na moich stronach. Można również bezpośrednio przez numer telefonu połączyć się z WhatsApp. Także wszystkie formy dozwolone. Natomiast jeżeli chcesz rozmawiać ze mną, dopytać się jeszcze, oczywiście również napisz do mnie informację właśnie na Messenger, na WhatsApp, gdziekolwiek, a ja oddzwonię. Nie ma problemu. Oddzwonię do Ciebie, porozmawiamy i podejmiesz decyzję, czy chcesz, aby odbyć hipnozę, aby być w tych przeżyciach, lub jeżeli nadal to jeszcze nie będzie ten moment, być może rozmowa Cię wzmocni i będziesz potrzebować więcej czasu, podejmiesz tą decyzję później, nic się nie stanie. Taka pierwsza rozmowa telefoniczna jest bezpłatna, także zawsze możesz zadzwonić lub ja oddzwonię do Ciebie, gdyż mam holenderski numer i jest być może za drogo dla Ciebie, aby dzwonić do mnie, i ja zadzwonię. Zastanów się, podejmij decyzję. Nie czekaj, jeżeli czujesz, że chcesz odkryć siebie i przeżywać swoje życie cudownie w połączeniu z Bogiem, z energiami, ze wszechświatem. Zapraszam Ciebie bardzo gorąco. Na ten moment pozdrawiam serdecznie, Gosia Król w imieniu Kolorowego Horyzontu. Zapraszam.